Dobra, panna Morgana. Czy wziąć stuna na pierwszego? Czy może...
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale...
Fajnie.
W sumie mogłem wziąć W, ale co tam?
Czy wezmę pier... Czy co by tu wziąć?
Nie czepiaj się siebie.
Longsworda może?
Mam dwa procent lifesteala, kurwa, nie zmarnuję tego, kurwa.
Okej, o to... Aha, to takie buty. Nie no, zajebiście.
<laughs> Takie buty! Czekaj, czarny tasak.
No.
Myk na pierwszy item, czarny tasak.
A, wziąłeś go bo z rotacji? Bartuszka.
Co?
Wziąłeś go bo z rotacji?
No.
Ja.
Sobie wam ten to jest, czekaj, czarny tasaczek.
Czekaj.
Ale poza tym Varus jest zajebisty.
Ej, uważajcie, bo Morgana jest Golden dwa.
No i chuj.
O kurwa.
Może potem Aramę zagramy?
Nie, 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 nie.
Nie.
E, Rice jest e, Silverem jeden.
Mhm. A ja mam kurwa
A talon?
E, Rexa jest...
w szafie shotguna.
E, czekaj. Rexa jest e, brązem cztery, a Sivir i Talon są unrankedy.
O chuj, puściłem dzidę.
No to jak oni dobrali tych przeciwników, kurwa? Jak, jak bro, jak bro...
To jest LOL, tego nie, tego nie zrozumiesz.
A brązy?
Senczyn idziemy, Senczyn idziemy potem na C S A?
Nie, nie idziecie potem na C S A.
No.
Ale jak to działa, kurwa? Brązy, gold i silver.
No bo ja jestem na Silvera, tego pocisnę.
A ja gram na Unrankeda i boję się, że on mnie poskłada. O, jest.
No właśnie. My się też boimy.
On ma jeden A P. Nie, dobra, ju, ju, już się go nie boję. Pokaż się, jakiego ty masz damage'a, kolego. siedemdziesiąt osiem. E, dwadzieścia.
Pipek to jest po prostu masterka.
No wiem, ja też mam taką masterkę.
Też masz jeden A P? Nie. osiemdziesiąt trzy masz A D, dużo.
Dobra, dobra, talon leci. Leci, lecę. Co wziąłeś pierwsze, kolego?
Mark, to tankuj.
A w sumie chuj smite. Dobra, możesz mnie healnąć i już spierdalaj. No już Madzia, już.
Okej, Sivir ma sześćdziesiąt pięć A D. Ledwo ma masterki jakieś, znaczy runki, bo...
No jak nie mam... No może coś tam. No ma trzydzieści... O, ty masz pancerza, kolego, widzę. Mm, jebaniutki.
Patrz na mojego pancerza.
Myk. O, trafił mnie. Trafił mnie, fucker trafił.
Okej, ta bułka jest chujowa.
Ja mam lepszy.
<laughs> Co, twarda?
Tak.
Mm. Czerstwa bułka.
No.
Mm, czerstwa bułeczka, zawsze jest. A co, a może zła jest czerstwa bułka, co?
No.
A co, ty znawca bułek jesteś?
Tak.
<laughs> Bałtek, kurwa.
Znawca bułek bal.
Minister do spraw bułek.
<laughs>
Okej, to wezmę sobie G W. Nie wiem co robi, ale okej. Pięknie. A, już wiem co robi. Siema. No jebnij mi może mocniej, co?
Czemu ona ma takie gówno przy sobie?
Okej. Jeb. No.
Mm, słabe, mogę się przecież wyhealować.
A gdzie jakby co, ja gram tak powiedzmy drugi, drugi raz Varusem w moim ma-, marniutkim życiu, ale co tam.
Się zaraz popłaczę.
Madzia płacze. Płacze jak
O kurwa, ale to gra.
O kurwa, to było bliskie.
Dlaczego my przegrywamy wszystkie gry?
No.
Jesteśmy chujowi, a co?
No czepiasz się nas, tak?
O Jezu!
Nie, ja po prostu stwierdzam kurwa fakty.
I hopla!
Złożę mu czarnego tasaczkę.
A ja to jestem kurwa na czele byciu chujowym.
Magda, widziałaś to? Ta bułka jest chujowa.
<laughs> Jak to Bartek? Ta bułka jest.
Zaraz padnę na gankę, jak jest taka chujowa, to zobaczymy.
Przekroi się na pół?
<clears throat> Spierdalacie tam? A.
X D.
Kurwa.
<laughs> Jaki Bartek?
Ile ta szmata ma H P?
Tyle.
O, kolegę!
O, Rex, aj! Kolegę macie?
O kurwa, ale jestem chujowy. Ale ja przeżyję, ja mam heala, ja mam wszystko.
Jasne, że kurwa Marcin przeżyjesz, bo ja i Madzia tu jesteśmy.
Patrz na to. Peace. O kurwa.
O kurwa.
Myślałem, że ją trafię. Ale aż tak chujowa to nie jest. Ty, ona idzie tutaj, nie?
Nie.
Tak.
Napierdalam.
Flesznąłem, flesznąłem prosto w wulkan.
O kurwa.
Jeszcze Sivir tu jest, ona jest na pełnym.
Co, wbijam na pełnej?
Magdzia, pomóż, albo nie.
No dobra, dam radę.
Macie pomóż albo nie.
Uciekaj, Magdzia, uciekaj. Magdzia.
No i chuj. Cały misterny plan poszedł w pizdu.
Mówisz, że chuj bombki strzelił?
Co?
No, dosłownie.
No czy kurwa i dalej mi uciekł jebany minion. Ale ja kurwa nie ogarniam tych ich kurwa zasięgów jebanych. Ile mogą iść, a ile kurwa nie.
Gosienica, myk.
Teraz mam jakiegoś downa, bo nie farmię.
Seczyn, jak się bawisz?
Dobrze.
Mm, mamy dwa, po dwadzieścia... dwadzieścia pięć farmy.
A idę tam w sumie do was na bota.
Myk, dwadzieścia, dwadzieścia siedem farmy i jedziemy.
Yy, przepraszam.
Mm, przepraszam, to nie ten adres.
Heal.
Poczekajcie na mnie.
Myk.
Nie.
Nie ma.
O ty.
A ty szatanie.
O ja.
Szatan jest tylko jeden.
No ja.
To jest Imala.
Myk.
O kur...
<gasps> Nie! Mam go. Tak.
Kamil, spokojnie, ona jest chujowa. Zobaczysz, zobacz na jej statystyki czempiona, to zobaczysz.
Kamilu, nie denerwuj się.
O kurwa.
Dobra, ja się muszę cofnąć po itemki.
Myk, zidy. I
Elo.
Ja jeszcze nie mogę coś po itemy, ale...
Elo.
A, ja nie mam, a ja mam manę.
Co robisz, mała?
Zapomniałem, że ja mam manę i tak sobie panie sobie
O X D.
Chcesz się bić?
No.
S S u nas.
No, jak oni tu przyjdą, to ja dziękuję.
<clears throat> Ja do ciebie idę, hipciu.
Dawaj!
On ma szósty level, czy jest...
Zostaw mi to, zostaw mi to!
O, dobra.
Nie!
Ja mam trzeci level, to ja se pójdę jeszcze trochę pofarmić, co?
Czy on nie ma many w ogóle?
Serio.
No co, co, co to jest?
No, O P jest O P, nie O P przecież.
Bo jest O P, ale ten
No jest O P, widzę.
No ale nie w swoich rękach.
daje sobie na skina, tak?
No jaka Madzia?
No właśnie.
Ej, tyle.
Nic w sensie na rękach nie jest O P.
Te hejty, tak? Mhm, tak.
Trundle!
To sobie...
Jep, e.
Super.
Myk i znowu będzie nafidowany bo top. Jedziemy.
Nie no, wcześniej nafidował?
Magdzia, żeś to...
Co ty?
Nie no, Garen miał tylko sześć jeden, tak patrzyłem.
Siedem.
Pierdol się. No. siedem jeden, to to nic. Myk. Nie miałem stuna, żeby tego downa wziąć. Dobra, ja się za chwilę cofam, bo ja nie mam mana ani nic. Tu gang se chce przyjść, kurwa. <gasps> O kurwa, wszedł gang. O kurwa, elo. Jezu, by...
O, jest.
Już musiałem flesza spalić, bo te downy tu przyszły. Ale jak ma czwarty level.
Huh.
No ja też mam czwarty level i co to jest dziwnego?
Chyba kupuję Varusa.
Ty nie, ty nie masz Varusa?
O kurwa.
Nie.
Przepraszam.
Hehehe, cfel. Jakby ktoś coś, to ja bym chętnie tutaj zjadł tego gościa, nie?
Dobra, kupiłem sobie Warda. Ile tam do ciebie, Kamil? Jak tam masz w Rek'Sai?
Nie, ale ja nie mam many w ogóle.
A ja, a ja też nie miałem many. A ja się teraz czekam tylko ta... A nie, w sumie mam... A nie. Dobra, ten talent ma trzydzieści trzy farmy. Jebaniutki.
No i leci jakiś pedał w tym jebanym sam.
Kamil, możesz zrobić ganka.
Leci, lecę. Co, Rajs się składa, Sęczyn?
Nie jest sprawa.
Nie no. Nie, bo nie będę mu robił, bo przecież kurwa, no. Taric jest O P ogólnie.
Bo jest, no.
No, no to jak jest O P,
Na saporcie, ale nie na topie. Myk, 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 myk.
to graj Senczyn.
Myk.
Jak jest O P. Kurwa, to na, moim największym problemem jest brak many. No ale poważnie tak to idę do ciebie.
No, bo miła się gank. Poszedł.
Mi też przed gang musiałem flesza spalić.
No, ta Rek'Sai jest chujowa.
Myk.
Chociaż to mamy w sumie tyle samo farmy. Ona ma większy ode mnie level, ale...
Bo oni tutaj, wiesz, puszują tego topa.
O Jezu.
Także taki większy to by się przydał.
Ta bułka tu idzie dopiero.
O, jest tu ping. O, dobra, widzą mnie.
Mm, nie.
Ja nie mam tak za bardzo many, ale okej.
Okej. A gdzie idziecie?
I tak możesz rzucić do mnie. Chodź szybko.
O, to cześć Ania, do jutra.
O ty kurwa.
I ten raz zaczął to, więc także.
No dziewiętnaście.
Ja się dobrze bawię. Raczej wszyscy się ogólnie dobrze bawią.
Ty.
O, dobra.
Elo.
U mnie jest S S.
A czekaj, bo tu jest jeszcze ta szmata.
Jezus. Już od day lol.
Ja bym się tam nie był. Kamil. Mm. Dobra.
Kurwa, stary, jestem Bogiem.
Z takim Bogiem, że mógłbyś mi pomóc, ale... Już wybrać.
A co, nie pomógł ci? Pomóc wam z nią? Czy sobie ją bierzecie? A Kamil skoczył.
Aż pomoc.
Jesteś kurwa dumny? Dobra, ja z siebie już jestem dumny.
Skacze.
Napiszcie im już G G.
Lol.
Nie, ale poważnie im napiszcie już G G. Bo nafidowana Nidalka to jest nic dobrego dla przeciwników.
No jak ta dzida leci, kurwa, trzeba tankuję wieżę.
Gdybyśmy nie mieli Tarika na topie, to byśmy to wygrali.
Trzeba jeszcze tego.
Czemu się mnie czepiasz?
Szanse jeszcze są na wygraną.
No bo Tarika się nie bierze na topa.
Tak?
Ale to nie zmienia faktu, że się go czepiasz bez powodu.
Kureczka. Poteczka!
Przecież on wszystko dobrze zrobił. Ja nie wiem, kurwa. Wszyscy się cały czas czepiają.
No właśnie.
O kurwa, czekaj, bo ja tu padam. O fuck. No i padam.
No i gdyby nie Hipciu na obojętnie jakiej linii, to może byśmy to wygrali, tak.
Ech, przepraszam. No nie było tak źle z tym talonem, Boże. Po prostu nie... Zeskoczył za mnie, a ja go zestunowałem.
Chodź tam ładnie ciśnie.
Dobra, wy, wytrzymałem jak my.
Dajemy to Magdzia.
No dobrze.
Ale ja chciałam pinka dać, bo zaraz
A.
A czekajcie, ma gdzie ja też tam wbijam.
Excite'u.
Coś.
Dobra, ale daję.
Kamil, ty kiedy do mnie wbijesz?
Już.
Ta Steve jest jakaś pojebana.
A ten ucieka.
O Boże, nie trafiłem takiej dzidy, nie? No i chuj, się odsunął.
Najważniejsze jest szybko farma. No i...
Ma gdzie, wy tam się bijecie, tak?
Tak.
No.
Dobra. To ja tutaj wbijam. Ej, Hipciu Rek'Sai leci.
Rob się.
Widzę, bo na... widziałem, jak robiła gówniaka. Ej, bo ty tu jesteś, czemu mi nie powiedziałeś?
No jestem, jestem.
Byś na... bym na niego skoczył.
Ale ja i tak nie trafiłem dzidą, także. O, ona ultuje.
O, czekaj, iść tam do ciebie?
Coś chyba nie trafiła malutka.
Trzeba na się... On będzie na ciebie skakał. Wow.
A tu jest!
Pierdala.
O
On już...
O fuck, Magdzia, Magdzia!
Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o
Widziałem, jak już... On już...
Idę do ciebie.
Jezu.
No już.
Kurwa, no.
Kurwa, on miał full H P, a Sęczyn padł.
Odpalił... On już...
Magdzia!
Nie mam many.
Nie ma many, no.
Nie mam many, chłopaki!
Myk ze stuna, tu tak zdzidy, peace, elo.
Jebany.
Ze Ignite'a, myk, elo.
Mów mi Magda mistrzu.
Fajnie było, ale się skończyło.
Oż kurwa, nie trafiłem dzidą, jebany debil jestem.
Ja nie, ja nie trafiłem ultem.
No.
No i pizda.
A to...
Gdybym trafił dzidą i gdyby on kurwa nie miał trzy jeden, nie Sęczyn. Ale ty jesteś cfelem, wiesz, że masz reporta, nie?
No. Wiem.
Kamil, są teraz dwie opcje.
Dawaj.
Albo będzie miał cztery jeden, albo go zajmie. A.
Chyba...
Zajebiesz go bez problemu.
Chyba się w niego nie bił.
No nie wiem.
Elo.
Easy.
Albo...
Już się ba...
Jak, jak, ty masz moje blue.
Już się bałem, że mnie zestunuje i mnie zabije. Ale udało się. Ja go zestunowałem pierwszy.
<laughs> Sivir ci napisała, Marcin, że jesteś jebanym nerdem.
No hejty.
zero trzy to wiesz.
No teraz no czarny tasak. Ile ma talon? Talon ma jeden jeden, mam dwa jeden. No i mi się to podoba, chłopaki. Tak. Talon na... Znaczy talon na mida to jest spoko, ale ja go poskładam. Nawet go składam.
Lecę teraz tam, może coś się uda, kurwa.
Leć.
A jak się stepali na tego.
A gdzie lecisz? Do, do mnie czy do niego?
Na bota. Tu.
Trzeba mnie S S S, właśnie. Myk, myk. Nie ma, nie ma, nie ma tego downa. Sen...
Chciałem Sęczyna już dzidą pierdolnąć.
Nie też.
<laughs> System obronny. Sęczyn, co ty tu robisz?
O.
Smoka zrobimy.
Dobra, chodźcie tam teraz.
Co? Kis, kile chcesz mi... Zostaw moją farmę, ty down. Wow, kurwa, leci. Wow! Wow! Nie, dlaczego ja? Wow, kurwa. Wow. Wow, Kamil, przez ścianę leć, kolego, przez ścianę. Myk. A, blok frajerze. Dobra, mamy to. Jest trzy na trzy. Dobrze, Kamilek, dobrze, Kamilek, dobrze, robisz to, robisz to.
Tak.
K e, chodź, chodź.
Wiem, że dobrze robię, ale wiesz.
Tak.
Ja tak sam nie mogę nic zrobić, bo ja mam osiemset H P.
No tak. Ten dzień daj killa.
Myk, o kurwa. Oj, stun. Dobra, przeżyję. Easy.
Chyba nie ma tego frajera, to nie wiem.
Lecisz tam do nich?
Kurwa. Ale czekaj, bo on nie widzi, gdzie moje dzidy lecą, nie? Jak jest pod ziemią.
No, jak będziemy stać w miejscu, to nie widzi.
Ona widzi właśnie.
Ale jak moje dzidy lecą, to ona nie widzi.
Nie widzi, no.
Ale bym tego talona wziął naprawdę. Tak, ach, chciałbym, aż bym na niego skoczył, naprawdę. O! Skoczyć tam, Bałt, czy nie?
Nie.
E, czekajcie, ja sobie od nich podpieprzę blue.
Teraz możesz.
Co?
Nieważne.
<laughs> No bo ja tu... Dobra.
Pomóż.
No kurde, nie mają blue.
Czekaj, o. Bum!
Tak.
Frajerzy! No, Bałtek, dlaczego?
Bo jest adekeły.
Czekaj, zostaw tego killa, proszę. <laughs> Jednego. Jeden był mój.
Możemy spróbować go wziąć.
Jednego mi chamsku ukradłeś, ale tego nie oddam!
Nie spróbować!
Mój! Mój. Dwa. Za te dwa jest...
Ja tego nie wzięłam.
Czekaj, Sęczyn, daj mi go, co?
Bo za te dwa jeden jest mój. To jest taka pas.
Jaka Madzia? Czemu ja go nie wzięłam?
Chodź tego talona. Chodź tego talona. Chodź, o, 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 Sivir też tu jest. Sivir też jest z nami.
Jeb, już jej nie ma prawie. <laughs>
Sivir też jest tu z nami. My to wygramy, no nie ma opcji, żebyśmy, tego, żebyśmy to przegrali. No nie ma opcji.
Ja pierdolę. <laughs>
Co ty robisz?
Ja, ja w nią dzidami rzucam. Tylko dzidami.
<laughs> A, widziałem, że tam chyba dostał dzidy od ciebie.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Ten śmiech.
Dostał dzidy?
Dup! Kurwa z trzech pod rząd! Idiota jeba. O luju, oje kurwa.
Dere, jeb. O! Kurwa, oj!
O ja jebie. A wiecie, co jest najlepsze? Że to się kurwa nagrywało.
To się nagrywa?
Tak.
To się kameruje!
No pewnie stary, kurwa.
Myślisz, że to do brązowych?
Jest!
Czy to brązowych, to nie wiem, może.
Suka bliet, suka bliet, suka bliet, suka bliet, suka bliet.
Cyka bliet! O kurde, prawie. Jep, jep.
Leci, lecę! Myk, leć!
Co?
Ona jest moja!
No wiem.
Mam ją na plecy. O!
Mhm, a ty idziesz czy jak?
Idę, idę, Madzia, no, idę.
A po co idziesz?
Yy, po bułki.
Cicho bądź.
<laughs> Po co idziesz po bułki?
Ej, ale tam idzie sam.
Ej, ty mi też kupcie.
No, <laughs> bułki?
Kupcie też jej bułki. <laughs>
<laughs> Zjadłamy bułkę.
Ja, dobra, bierzemy to.
To wybierzcie, ja idę sobie po blue.
Nie ma chuja. O! Dobra, walić, to bijemy. O kurwa.
Ej, ktoś tu jest.
O, elo! Napieramy. Napieramy. Nie mam chuja, nie mam chuja. My, ej, midaj, elo, kurwa. Dobra, dobra.
Kurde, jest sześć czternaście.
Co?
Czekaj, Marcin, Marcin, nie szalej, nie szalej. Myk.
Myślę, że my.
Myk, gdzie lecisz, szatanie? Elo. Dwa trupy.
O, asystę mam.
Lecimy po tripla, dawaj.
Fajnie.
O, po kwadrę lecę, leci, lecę. Myk, lecę po kwadrę, o kurwa, ale... No i nie mam many, żeby robić kwadrę, dobra, ja stąd idę. Mam już...
Masz kurwa w ogóle tripla?
Mógłbym ci pomóc, ale pamiętam, jak mi zabrałeś pętę.
Ale... Co zabrałem ci? Ale potem... Potem już nic nie zabrałem.
Potem nie.
Ale i tak nie mamy co zrobić, Marcin, bo ja nie mam many, a ty... O.
No ja też nie, ja nie mam życia.
Zostaw go, ty dał mnie, bo ci zajebie.
O, dzięki.
No, nie ma bycia mojego kolegi. Bo jest hardcore. Czyli...
Sklejle, <laughs> japę plepsie.
Cześć.
<laughs> Report dżungler. Jakbyś nie grał dwa lata.
O, cześć Marcin. <gasps> A skok! No i chuja.
<laughs>
Hmm?
<laughs> Skoczyłem, a tego jednocześnie zabił. Dobra, Marcin, cofamy się, koniec imprezy. Ale... Ja patam. Ograliśmy to, Marcin. O, talencie.
O kurwa.
Dobra.
Dwie sekundy!
Nie. O kurwa, skabiek.
Czekaj, hipciu.
Dobra, uciekłem. Dobra, uciekłem, easy, Boże. Tylko flashnąłem. Nerdzie.
Noż kuźwa.
A ten talon ile ma?
Do nauki.
O. Jak, jak talon ma cztery dwa? Co się fucking stało?
N S S.
Śmieć. Już.
Dwie sekundy, pizgo tu.
No, spoko.
Dwie sekundy, właśnie, dwie sekundy.
Ale co?
Dwie sekundy się cofnął, a tego zdjął.
Co jest?
Co? A!
No to dwie sek... Ej, bo ja mam dwa K.
No.
A w sumie.
A ja mam, miałem trzy.
No, takie szejki, no nie wiem jak to nazwać.
O!
Ej, a wy tam jedziecie tylko na te szejki, czy jak?
Idę tam, Marcin. Kamil, lecę tam do ciebie. Kamil, chodź tu, zult, zultuję, chodź, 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 chodź.
A to nie przyjedziecie mięsa?
No to kurwa szybko.
Lecę.
Woda.
Dobra, nie ma, nie ma już szans.
Dobra, lecę. O kurwa, ja tam lecę.
Nie mam, nie mam.
Boże, nie, ja tam lecę. Nie. Ej, nie, doleciałem. O kurwa, ile wam to jest? Ile, ilu tam ich? Trzech. Jezu, ja, ja tu
Co?
Te suki dalej zrobili?
leciałem.
A. One myślą,
No ja...
Nie wiem.
oni sobie myślą chyba, te suczki, że ten... Y, jesteś...
Nie.
A, nie będę mu nic pisał.
No nie wiem. No, ale mięso jest zawsze dobre.
<laughs>
Jesteś chujowy, dał buziaczkę. No i kurwa, Madzia! Mayday! Dobra, bierzemy tych downów, nie ma. O kurwa. Czemu ten Knight ma Herolda? Ło, jaki stun!
O kurwa.
Jaki flash! O, małci... O Jezus. Stunem frajera, myk! Elo! Zabijcie go, no padnij! No czemu ty nie padłeś?
Jej!
Ło! Jezus! Jezus, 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 Jezus.
Myślałem, że dziwka wejdzie.
Ja pierdzielę. Dobra, mam asystę. Mam sześć jeden, to mi się podoba. Kamil, trafisz go z dzidy? Bośmy go zrobili wtedy.
Trafiłem go z dzidy.
Ale Talona jeszcze, to byś go trafił, wtedy był na strzała.
No trafiłem go z dzidy. A jeszcze raz, tak?
Ale traf go, o! Traf... No, replay, replay, replay. Dlatego? Dobra, plan, dobrze, było dobrze, było dobrze.
Czekajcie.
Dobrze wyliczone.
Sęczyn, zostaw!
Sobie idę redzia zrobić.
Czemu? Sęczyn ma hydrę, o Boże. Ja się cofam. Albo czekaj. Nie cofamy się przed wyzwaniami.
Mamo, to kupisz mięso?
Nie kupię mięsa, bo nie ma.
Kupię, Madziu, kupię.
<laughs>
To?
Kupię.
Hajs. O, a cię, cię tam gonią, Sęczyn. A gdzie jest Sęczyn? A tu jest!
Kuźwa.
O Jezu, i tam jest dwóch.
Było tak blisko.
Sęczyn, ja nie mam H P, więc ja ci nie pomogę, jak coś to wiesz. Dobra, trzy, dwa, jeden, stunem.
No dalej nie ma blue, no. Oni chyba tam śpią na tym blue śmieci.
Myk! Madzia! Wyjdź, Madzia, wyjdź.
No pa. Sorry, ale to była zemsta.
Madzia, wyjdź! Madzia, wyjdź stąd!
Ale ładnie. Siadło.
O, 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 stunem, chuj, stunem, napierdalaj.
Pierdolę, on jest chujowy.
Elo, frajerze.
O ty szmato.
Wjebał się w pięciu i zadowolony.
No i zabił jednego tylko. Pa, pa, pa idiota.
No mnie.
No, no, on ma takie szyję, zawsze skoczy na ciebie. On ma sześć trzy.
Bo napisałem, że jest chujowy.
On ma sześć trzy. Nie.
Patrzcie na topa.
Dobra, idę tam. Tylko kupię sobie temat.
I na bota.
No i idę na topa teraz.
Na top jest ważniejszy teraz.
No bo ten rajs ciśnie.
Nie.
Ja tam idę. Dobra, leci, lecę. Zultuję? Nie zultuję, bo nie mogę.
Dlaczego ta szmata tak puszuje nam to wszystko?
Bo mam wszystko wyliczone.
Znaczy, by the way, tak tam idę, nie? Ale... Chodź. O, mam go, go.
Lecę tam. Myk, trzymaj go! Lecę. Bij się z nim.
No on mnie trzyma, wiesz?
A lecę, dobra, lecę. Dobra, jestem. Chodź, chodź, bijemy się.
To się kurwa bij!
To chodź tu, a nie uciekasz ode mnie.
No, a co mam robić, jak mam dziesięć H P?
Walcz do końca, jak brąz. A!
Ach.
A! A gdzie jest Kamil?
Morgana tu idzie.
No ty nie masz takiego dziesięć... Nie masz tak dziesięć H P.
No bo się schilowałem.
No właśnie, myk, to idziemy.
No już chciał cwel zabrać.
Mam... Ma więc... No mam niedużo więcej, niedużo miast. Dobra. Jedziemy. O, Rexa idzie. Chodź Marcin. I nie daj się. O, stalo...
O Jezu.
O, trzech. O. Mm, o, Marcin, snajperze ty.
To jest Sniper Elite i tyle ci.
O, jak Kamil.
<laughs> Pół H P na dzidę.
Pół H P
No są chujowi, o.
No, o, moja jesteś, moja, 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 moja.
I moja! Ej no!
Moja. Talon. Napieram. O, nie macie. A, dwa trupy. A, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy po pętę. Dawaj, Sęczy, zestuń tego downa. Albo...
Masz, zestunował.
Dobra, już, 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 już po sprawie, już nawet nie mam, nie, już nie mam na co.
Dobra, o Jezu.
Panteon na topa to jednak dobry.
Ja chcę się wyhealować tylko.
Dobra, ale już było mówić.
Myk.
O, dobra, dzięki.
Spierdal. Co to się stało?
Ale teraz... Teraz to, to jest easy meczyk. Nie ma pytania.
No, i to wejdzie na tuby. Tylko kończmy to, bo ja mam słaby internet dosyć, nie?
My na fid...
Czy so internet mam spoko, ale wysyłanie.
My tu na fid... My tu nafidowani jedziemy. Myk. O! Rek'Sai.
Dzięki, Madzika.
Jaki tutaj...
Madzika, wow, jaka z ciebie...
Myk.
Dobra, e, weźcie go, weźcie go.
Kogo? O, dobra.
Zderuchajcie mu.
No, jak go zdjęli?
Patrzcie tego tą pizdę.
Mam flesza, mogę się pobawić. Gdzie jesteś? Rajzik. O, tu jest! Idź Marcin z drugiej strony.
Pierwszy dragon, kurwa.
Od ilu gier?
Czy on to chyba z kolei...
<laughs> Nie wiem, a ty nie od ilu gier, tylko w tej grze.
O! O! O Jezus. Flash, elo. Dobrze, Marcin. Uciekam. O kur...
Wiem.
Mogę...
I? Jezus, ale ten...
No tu idzie, ten talon tu idzie. Kurwa, Marcin tam jest talon. Uciekam.
Uciekamy!
Jakby co, wiecie, że on mnie fokusuje w teamfighcie, nie?
Ale on Marcina zawsze zabija. On ma taki...
Nie chcę zabić.
On zawsze skaku... On zawsze jak wskoczy...
Bo, bo mu piszemy, że jest chujowy, bo jest.
On jak wskakuje w teamfighta, to zawsze zabija Marcina.
Jest chujowy i tyle.
I mnie. Bo mu napisałem, że jest chujowy, a nie.
Czy on robi tak...
Ja też.
Znaczy on robi takie teamfighty, że sam się bije, ale...
Sensie.
Dobra, pot... pot... <laughs> No wiesz.
Idę Sereda spyknąć od nich.
Czekaj.
Ile jest?
Hydrę złożę?
Nie ma.
zero siedem.
To ma zero siedem. <laughs> A to dlatego mam ją na dwie dzidy. Ja.
Chyba coś pisała.
<laughs>
To było taktyczne.
O, właśnie.
Nie grałem. Nie grałem dwa lata.
Jest, nareszcie jest od nich blue.
On się nas pyta. On się nas pyta, stary. No, o, ta, ta Morgana to jest nas zesunować.
Hehehehe. A te małe ci zostawię, śmieciu. Żebyś mógł się kurwa nażreć, bo wiem, w tej, że w tej twojej jebanej Afryce kurwa nie dają ci bułek za free. Znaczy w sumie w tej jebanej Polsce też nie. Znaczy nie mówię, że Polska jest jebana.
O kur... Skaczę!
Patrz jaki kurwa. Ty, ja go <laughs> bym zabił.
Ale ten stun długo trzyma, o Jezus.
Stru! A.
Isru.
Dobra.
O! Rek'Sai, mamy kolegę. Towarzystwo mamy.
Co się stało?
<laughs> Jaki kap...
Nie, to było taktyczne, bo ja chciałem reda, wiecie. A chciałem sprawdzić po prostu, czy red jest.
Co się stało? Co się stało? I Madzia!
Oż ty szmato, dlaczego się ruszyła?
Jest!
Było tak blisko, nie?
Coś się stało.
Myśmy ją prawie zajebali. No kurwa, myślałem, że idzie szmata.
Idzie.
Leci, lecę.
No ktoś dostał, Morgana dostała. O, ładnie dostała. Łapkę.
Dobra, czekamy. Czekamy na kolegów.
Ja się już, ja już uciekam, bo ja...
Ja tam mam blue, także ja się tam nie pierdolę.
O! Flash, flash, ofensywa, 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 flash, jep, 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 elo, elo.
Ziomuś, co ty tu chciałeś kurwa odpierdolić, ja nie wiem.
Bijemy się?
O, ale za pięćset wyjebałem.
Ja nie mam many.
Czego nie?
Ej, tam!
Aha, G G! Easy, noobs!
Zabijam, zabijam, jeszcze zabiję, zabiję! No i nie zdążyłem.
<laughs> Haha, prawie.
Jeszcze.
I także papa YouTube, papa pa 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 pa. Srata ta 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 ta.
Wszystko. Ja chcę klucz, ja chcę klucz, znaczy
Też.
Dupę chcesz.
chcę kawałek klucza.